Poszukujesz pomysłów, które pomogłyby Ci uporządkować to, co dzieje się w Twojej klasie, koniecznie wypróbuj tę piosenkę. Jest to piosenka, którą możesz zaśpiewać samodzielnie na melodię London Bridge is Falling Down. Czemu to duży plus? Dlatego, że nie musisz martwić się o rozładowany głośnik, nie musisz poświęcać nawet chwili na to, żeby go włączać. Możesz praktycznie od wejścia do sali zacząć witać się muzycznie z Twoimi przedszkolakami. Z pomocą tej piosenki przywitasz swoich uczniów, zachęcisz do zrobienia koła, a potem króciutki jej fragment możesz wykorzystywać regularnie po to, by organizować ich w kole ponownie, na przykład po różnego rodzaju zabawach ruchowych. Hello, hello everyone, everyone, everyone. Hello, hello everyone. It's time to have some fun. Stand up, stand up, one, two, three, one, two, three, one, two, three. Stand up, stand up, one, two, three. It's time to look at me. Make a circle big and round, big and round, big and round. Make a circle big and round. Sit down on the ground. Jak słyszysz, ta piosenka najpierw wita Twoich uczniów, potem organizuje ich w kole, potem jeszcze zachęca do tego, by usiedli. Kiedy uznasz, że Twoi uczniowie za bardzo rozproszyli się po sali lub koło, w którym siedzą, robi się za małe, zacznij podśpiewywać. Make a circle big and round, big and round, big and round. I zobacz, jak dzieje się magia.